Siema, witajcie na kanale Zielone Jabłuszko. Tutaj jestem ja, Gabryś. To jest Kacper.
Hello.
Dzisiaj nagrywamy tutorial, jak kupić pizzę. Można pojechać hulajnogą, albo taką hulajnogą, albo elektryczną, albo skibidi bobi. Na wszystkim, nawet samolot. No właśnie, i teraz pojedziemy po pizzę. Dobra, widzimy się za chwilę. Dobra, jedziemy. Zakładam. Czy coś nie wypadło?
Jadę na wsteczny.
Nic nie wypadło. Dobra, tutorial jak kupić pizzę. Dobra, jedziemy. Tylko trzeba uważać, bo ja muszę wolno jechać, dlatego, bo się boję, że mi wypadnie telefon, prawda? I zapytajcie się i napiszcie w komentarzach, czy chcecie, żebym kupił mikrofon do nagrywania, taki, co się podpina pod telefon, i żebym kupił taką opaskę na głowie, co się podpina telefon. Napiszcie w komentarzach. I skok za 3, 2, 1. Mambo klat. I tak sobie jedziemy właśnie. Niedawno skończyliśmy szkołę. No nie, że tak szkołę, bo ja miałem wycieczkę szkolną. I jedziemy po wojanka. I jedziemy po pizzę. Ale rzadko są pokazywane wojanki w Żabkach, co nie? Dlatego jedziemy do tej tam, gdzie jest najdłuższa droga. Lody są najczęściej w Żabkach. Dobra. Zaczęliśmy od małego startu, ale już jesteśmy na centrum. Za chwilę pojedziemy na kolejową, bo na Leśną jedziemy po wojanka i po pizzie. Daj mu, daj mu! Dobra, jedziemy. Bob, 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 bob. Skibidi bob. <laughs> Skibidi bob. Skibidi bob. Ło, skibidi bob. Dobra. Jedziemy do tej zabeńki.
Chłopie, żyjesz?
Żyję, telefon tak samo.
Ja nie miałem miejsca, chłopie. Ja wiem.
Yo, najważniejsze, że telefon żyje, co nie?
No.
Chłopie.
Ja tu nie miałem miejsca, auto jechało.
Wiem. Spokojnie.
Ale się zesrałem.
Widzowie, jak się przestraszyłem. Mieliśmy lekką kraksę.
No, myślałem, żeby dostać w siebie.
Najważniejsze, z telefonem nic się nie stało.
Sobie?
Mi też się nic nie stało.
Mi też nie, bo ja tak bardzo skoczyłem. Nogi.
Aha.
Spadłem, ja skoczyłem.
Dobra, jedziemy. <laughs> Nie obchodzi nas to, musimy nagrać film przecież z sali.
I nic się nie stało.
A jakby było coś,
Za duża ta hulajnoga!
<laughs> jakby były jakieś inne fajle, to piszcie w komentarzach, czy chcecie 10 faili na YouTubie z naszych filmów.
Co?
Dobra, jedziemy. Ja cię, ale się przestraszyłem, a ty?
No też. Bo ja tu nie miałem miejsca, to nie musiałem skręcić.
Chłopcyku.
Chłopcy z bagiem.
No. Ja nie mogę dzisiaj skakać, bo mam źle przypięty trochę telefon, ale no nie wiem, mogę skakać chyba, bo jak się wywaliłem, to nic się nie stało, co nie? Tam stroną. Musimy przejść przez ten trawnik, to jest taki przygodowy film. <laughs> Dzisiaj, bo to będzie najdłuższa seria, jak jedziemy na drugi koniec Proszowic i kupujemy tam wojanki. Więc film będzie trwał możliwe z 20-15 minut. A w międzyczasie zrobię cięcie, albo nie. Ło, guru. Dobra, widzimy się, jak przejedziemy przez te przeszkody. Dobra, przejechaliśmy już przez wszystkie przeszkody. Teraz tylko trzeba jechać i tak cały czas.
Pakujemy
O Boże, skibidi poppy, widzowie, widzimy się za chwilę. Widzowie, wracamy do filmu z ostatniej chwili. Pan Kasper pompuje oponę swojej hulajnodze.
Dobra, włączaj, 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 włączaj.
Uwaga! O! Torpeda to była, widzowie. A! Dobra, jedziemy.
Mamacita.
Jedziemy.
Masz.
Kacper, co ci się stało? Kacper umiera. Dobra, jedymy, biorę hulajnogę. Właśnie jedymy. Szybko, szybko! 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 Szybko.
Masz drobne?
Mam.
Dawaj.
Nie.
Dawaj.
Nie mam pieniędzy. <laughs> Żartuję.
Nie, dlaczego my jedzie? Nie no, masz. Ja to znam.
Ej. Jeszcze pojedziemy po wojanka. Jak coś, czy nie? Jocie! Nie.
Kaju, kaju.
Widzowie, widzowie, patrzcie, co się stało. Biedronka! Nie ma Biedronki. Nie ma znaczku remont. Tata do mnie dzwoni. Halo, tata?
Zniknęła.
Halo? Tato, jesteśmy. Jedziemy na Leśną.
Nie ma Biedronki.
Na Leśną. Pozdrowisz widzów, bo nagrywamy odcinek.
Pozdrawiam Zielone Jabłuszko.
Dobrze, dobrze, dobra, to jedziemy, pa.
Ej, chyba że a nie.
Dobra, widzowie, macie pozdrowienia od mojego taty.
A no, sorry tam. Remont, no remont.
No, remont jest, dobra.
39.
Dobra, trudno, jedziemy.
Do 30, stary.
No ale patrz, co się stało z Biedronką.
Miesiąc.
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 Miesiąc nie będziemy chodzić do Biedronki.
Nie. A ja się tam chciała to tak.
<laughs> Nie będę mógł sobie kupić Biedroniaka. Cholera.
Nie, nie kupię butelków. Nie, no tak.
<laughs> Ale paleo też są buldaki.
Ej,
No tak. Roblox, ziomki, cały dzień gram. Robuxy na koncie, każdy skin mam.
No. Dobra, jedziemy. Szybko. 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 Pozwól, że ci pokażę mojego skróta. Ej, kolega, pozwól, że ci pokażę mojego skróta. Zatrzymaj się. Dzień dobry. Jedziemy. What the hell? Zaraz z dupy wyjdzie niebieski kloc. Każdy skin mam. Nie pytaj, jak wygląda mój skrót. To chodź. Jeśli chodzi o kobietę. Ciepło! Złamał się! <laughs> Już ci pomogę, Kacper. Złamał się, biedny. <laughs> Dobra, jedziemy.
Złożyłem się.
Dobra, jedziemy.
Jestem taką zabawką, nie jak w szkole.
No właśnie, Lego.
Nie było.
Jedziemy już chyba 9 minut. Prawda?
No mogli tego wyżej wystawić, nie?
Co? No? Musieli.
Sobie auto baby, taki podniesiony.
Chyba zrobię mój najbardziej porąbany skrót, żeby widzom się podobało. Panie, panie, czym ty jedziesz? Chodź, jedziemy skrótem. Tylko żeby nas nie wygonili. Się trochę też boję, żeby nas nie wygonili, ale dla widzów to musi być przygoda. Musi być content i wiele wyświetleń. Właśnie, zostawcie subika i łapękę w górę, żeby nie przegapić nowych odcinków.
No.
Felgi powieszyć, silnik od traktora dać.
<laughs>
Będzie warsztat z drzwiami.
No.
Będzie flag.
I będzie Klondoriana. Kurwa. Kurka, kurka. Uciekamy.
Gonię na takie chowe.
Dobra, trochę się stresuję. Mało się stresuję tego skrótu, ale spokojnie, widzowie. Dobra, też zjeżdżam.
Nie, to tego ja będę zjeżdżał. Poczekaj.
Razem. Nie, dobra. Później.
Ja jadę.
Dobra. Fajnie. Dobra, gotowe.
To jedziemy. Jak się wypieprzymy, to wydamy, nie? Dobra. 3, ja lecę.
Ja się trochę boję. Już! Ale zarąbiście. A! Au! Wszystko dobrze? Dobra, jedziemy tym skrótem. Szybko. Szybko, szybko, szybko. Pójdziemy jakby tam będzie skrót gdzieś. Chodź. Bo ty jeszcze nic nie wiesz. Jaki to ja mam zarąbisty skrót.
Nie chcę mieć przerąbane.
Słucham?
Nie chcę mieć przerąbane.
Co?
Nie chcę mieć przerąbane.
Słucham? Nic nie słyszę.
Nie chcę mieć przerąbane.
Nie będziesz miał przerąbane. <gasps> Dobra, jedziemy. Ja już moim kolegom szedłem.
Eyeliner do
When you play no, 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 no.
No.
You
Wiesz co?
Słucham.
Byłem mały, to jak byłem na zabawce, były zabawki zapodane, to sobie to zabierałem.
Serio?
Serio?
Aha.
To jest ciekawe, to i zabierałem.
Auto jedzie.
Skręcam. Skręcam.
Okej. Dobra.
Się boję tej.
Reprezentacja motorów. Mamy takiego pięknego. No. A ja się trochę stresuję iść tym skrótem.
Patrz jaki sap.
No.
To sap.
Patrzcie na to.
Sap.
No, chodź, jedziemy. Tutaj. I tak cały czas prosto. Z moim kolegą szedłem spokojnie.
To daleko jest. A jak się zgubimy?
Tak, zgubimy się.
No to.
Powiem ci, że też się trochę stresuję.
Chodź normalnie tam, tam.
Powiem, że też się trochę stresuję.
Ej, no tam chodź, przyjedziemy.
Dobra.
Chodź, nie ma sensu.
A masz telefon? O cholera. Mam 10%.
Musimy szybko!
No szybko!
Musimy na tej pizzy była.
Właśnie. Dobra, to jak jedziemy, to zrobimy cięcie, ale musimy zjechać. Dobra. Ło, skibidi bop. Dobra, więc jedziemy do Żabki. Na razie nie chcę tak nagrywać. Wiecie, tak jak było. Bo po prostu mi się nie chce tak trzymać telefonu.
A ja się
Dobra. Dobra, już jesteśmy w Żabce. Widzicie, widzicie to?
Ile bierzemy jednego? Dawaj jednego.
No, a no, a pizza to.
Pizzę też się weźmie.
Ale szukam mocno.
I zamówiliśmy pizzę i jemy.
Mm.
No jedliśmy.
Da się napić, bo nigdy nie piłem.
Dobra.
Bo ja nigdy nie piłem, bo ja wiesz. Dobra, testing. Jak sok z wodą. <laughs>
<laughs> Dobra, kończymy na tyle. Bye.